Dobra.
Lecisz pierwszy.
Cześć, Adrian Buszka z Skynetu. Co czułeś, jak strzeliłeś gola? Pierwszy gol.
W Ekstraklasie, no to wspaniałe uczucie, tak naprawdę nie da się tego opisać słowami. No tylko więcej takich momentów w mojej karierze. Co tu więcej?
I, i oby z tak ważnymi przeciwnikami, jak dzisiaj mecz z liderem, to wyjątkowa w ogóle chyba okazja dla, dla ciebie.
Tak jest. No tak, wyjątkowe uczucie, na pewno nie zapomnę tego do końca życia. No i co mogę więcej powiedzieć? No wspaniałe uczucie.
Mieliście teraz długą serię porażek. Pierwsze zwycięstwo po, po kilku porażkach z rzędu. Myślisz, że to nowy początek, kolejny mecz z Sanokiem, może teraz seria zwycięstw?
Myślę, że tak. Myślę, że to był dobry impuls dla drużyny, dla zespołu, żeby właśnie no, zakończyć tą serię z przegranych, no i zacząć, no wejść na właściwe tory i zacząć serię wygranych.
Myślisz, że trener teraz będzie jeszcze bardziej na ciebie stawiał po, po tym, jak się pokazałeś w szczególności w dzisiejszym meczu?
No mam nadzieję, że tak, jednak no, liczy się drużyna, znam swoje miejsce w zespole, akceptuję je oczywiście, no i no mam nadzieję, będę pracował, starał się jak mógł, no i zobaczymy, co się stanie.
Dzięki.
Go, ja z... poczekam.
Kacper, przede wszystkim, bo ja wszystkie rozmowy z zawodnikami twojego pokroju zaczynam od tego, że chciałem wam podziękować wszystkim tym, którzy byli u nas w zeszłym sezonie. No i te wakacje ciężkie były emocjonalnie, na pewno nie tylko dla nas, tylko dla was też.
Tak.
Więc zaczynam z każdym zawodnikiem, który był u nas w zeszłym sezonie, jest w tym od podziękowania, że, że z nami ten roller coaster emocjonalny wytrzymaliście. Nie wiem, czy chcesz coś wspomnieć, jakieś swoje przeżycia z tych wakacji?
E, nie, nie, nie chcę nic wspominać, dziękuję za, za podziękowania.
No dobra, no to pogadajmy o dzisiejszym meczu. No gol. Pierwszy w Ekstraklasie, bo tam widziałem w Podhalu miałeś asystę, u nas też miałeś asystę.
Tak, tak. Udało się zdobyć tutaj z Sanokiem w Podhalu.
Umówmy się na tego gola i na ten wywiad to parę lat czekałeś.
No tak, no, no, no wspaniałe uczucie, tak jak wcześniej powiedziałem.
To widać po uśmiechu.
Długo będę wspominał ten moment.
Kacpera, trafił ci się taki gol, no nie gol jeden z wielu, tylko to jest gol punktujący, no bo to ten gol dał, dał punkt, tak? I karne to potem dały drugi punkt, ale bez tego gola by nie było remisu, to czujesz taką większą wagę?
No tak. Yy, czuję, no, czuję, że jakby dołożyłem cegiełkę do tego wyniku. Mm, no i nic, tylko się cieszyć.
Brat już dzwonił?
Yy, wujek, brat jeszcze nie.
Wujek dzwonił, brat jeszcze nie dzwonił, pewnie będzie dzwonił.
Tak jest.
Kacper, a postrzegasz to tak w kategorii, że trochę szczęście jednego wynika z nieszczęścia drugiego? No wskoczyłeś za Matiego, bardzo ładnie go, go zastąpiłeś.
Tak, no Mateusz
Co się, bombonierkę się wtedy, nie wiem, kremówkę, czy taką kremówkę z pianą trzeba koledze?
chyba, chyba kremówkę z pianą. No niestety doznał kontuzji. Yy, wszedłem za niego. Yy, dziękuję trenerowi oczywiście za zaufanie mi.
No i mam nadzieję, że dobrze go zastąpiłem.
Jak tak mówimy o, o, o was młodych, no dzisiaj nie tylko ty punktowa jest młodych, bo Guma też ma asystę.
Tak, asystował w pierwszym meczu.
Trzymacie się tak jakoś razem i, i się razem tak, wszyscy mówię, nie, nie tylko we dwóch, tylko wszyscy razem, że tak.
Tak, dopingujemy się wzajemnie, tam nie ma, nie ma jakiejś złej krwi, jest rywalizacja. No i myślę, że, że to jest właśnie dobre, mm, dobry system do, do tego, żeby się, żeby ten.
A spytam tak szczerze wprost, bo ja pamiętam twoje występy w M H L-u jeszcze w poprzednich latach.
Tak.
Ty byłeś takim specjalistą, co potrafił tych punktów w jednym meczu natrzaskać naprawdę imponująco.
Sporo.
Tam chyba były mecze nawet z pięcioma punktami twoimi.
Zdarzało się, zdarzało się.
No, to powiedz mi tak, teraz dzisiaj tak, oprócz radości, to jest takie uczucie ulgi, że tak ten moment, na który się tak czekało, że, że już jest zaliczony i teraz można dalej?
Jest, jest coś takiego, czuję coś takiego, że właśnie ten, y, że zostałem odblokowany, że, że ta, no, że ta niemoc strzelecka y, w końcu minęła. No i mam nadzieję, że tylko teraz więcej goli, więcej asyst, więcej zwycięstw przede wszystkim. No i najważniejsze jest, najważniejsza jest drużyna, pnięcie się w tabeli, no i
Drużyna najważniejsza, ale nie czarujmy się, no dla napastnika punkty indywidualne są ważne, to, to nie wmówisz mi, że nie są.
oczywiście to nie ma, nie ma co zaprzeczać, no jednak, jednak, no dla mnie przynajmniej drużyna jest najważniejsza.
To jeszcze tylko dwie kwestie poruszę, no ale no święto takie, jeszcze lider pokonany, to to jest o czym pogadać, e, ale taki trudniejszy temat rzucę, no w niedzielę jedziecie do Sanoka, umówmy się, z pełnym szacunkiem dla rywala, zwycięstwo tam jest postrzegane jako obowiązkowe.
No tak.
No i wasz były kolega, no musicie się postarać, żeby go przypilnować, bo jemu też będzie zależało. Wy, wy to czujecie, nie?
Oczywiście, że tak.
Bo to możemy mówić, że nie, że to nie ma znaczenia. Wszyscy wiedzą, że ma.
No oczywiście, że tak, Karol Sterbek, wiadomo o kim mowa. Yy, no jest bardzo dobrym zawodnikiem. Yy, no i, no i, ale nie, nie skupiamy się tylko na nim, skupiamy się na całej drużynie Sanoka. No i jedziemy tam zwyciężyć.
To jeszcze tak na koniec, tak poza już hokejowo, no rodzina bardzo hokejowa, mówisz, że brat jeszcze nie dzwonił, ale
Jeszcze nie dzwoni. Mam nadzieję, że napisze.
kontakt dzisiaj będzie. Aha, to nie zadzwonisz, ty czekasz na telefon.
Czekam na telefon, aż, aż, aż napisze.
A powiedz mi, jak wy tak rodzinnie na przykład święta, no zbliżają się święta Bożego Narodzenia na przykład, nie? Siedzicie razem przy stole, to co, dużo gadania o hokeju, czy mama zakazuje i w ogóle nie wolno?
A nie, coś tam zawsze się wspomni o hokeju, no bo to jest jednak część, część naszej rodziny, część życia. No ale no za, od, jakby no tylko z bratem, z tatą, bo mama to tak nie siedzi, nie siedzi w tym hokeju.
Mama mówi, skończcie już i pogadajmy o czymś innym.
Tak, mama głównie, mama głównie studia i nauka, tak jak to mamy mają w zwyczaju.
To ja już zaproszę Kacpra za chwilkę.
To Kacper, ja ci z całego serca gratuluję i wielkie dzięki jeszcze, ale twój uśmiech dzisiaj, to ty mógłbyś pastę do zębów reklamować.
Dziękuję również.
To, to po prostu widać, co, co ten gol dla
Idealnie.
No znaczył dla mnie ten gol.
lidera punktujący, naprawdę nie będę żadnej nazwy wymieniał, ale casting do reklamy takiej byś wybrał.
Dziękuję.
Gratuluję ci bardzo, dzięki wielkie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, również.
Tak.